Kosmos, odwieczna granica i dzwonek do szkoły. No, obstawiam, że ten mały chłopczyk z K to jesteśmy my. Wow! Kurde, to ja takich autobusów u nas nie ma. Czyli to jest jakaś kosmiczna szkoła. Krzysiek! Gdzie masz maskę? Udusisz się. No, no i zasnął nam chłopak. No i dupa, lecimy na Marsa. No i nie żyjemy. Ty, ale no całkiem fajna grafika. Dobra. Ja jeszcze w tą grę nie grałem. To jest jedyne co wiem, co zrobiłem, to ustawiłem kontrolę. I wiem, że to jest platformówka. Dobra, tym skaczemy. Można się czołgać. Tymi na razie nic. Jakieś tu ustawienie item. Dobra, biegniemy dalej. Tak będzie szybciej. E, całkiem na razie się gra przyjemnie. Fajnie sterowanie jest. Okej, mamy takiego dziadka. Dobra, co dalej? Tu małpa jakaś? Nie rozmawiaj z nieznajomymi, Krzysiu. A przy okazji ze czarnymi małpami z żółtymi oczami. Dobra. Myślę, że... Shit, no kurde. Ja tylko tak potrafię pierwszy poziom i z... Jaki chamski spawn, dobra. Teraz profesjonalnie. Gwiazdki zebrać. Biegniemy. Teraz będzie pełen profesjonalizm.
Całkiem fajnie te gwiazdki się zbiera. Mm, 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 mm. Shit, to spada. Do góry. No. Jakaś brama i... A co tu się stało? A. Myślałem, że trzeba się wyczołgać właśnie. Biegniemy dalej. Grę P I D co miesiąc rozdają za darmo, więc wystarczy mieć dobre e, informacje i można tą gierkę za darmo zdobyć samemu. Okay, mamy jakąś panią domu. E, otwarta ręka. Interakcja. Dobra. Biegniemy dalej, nie będziemy. Ona tam lubi e, końcówkę lampy czyścić, widać. Każdy ma swoje dziwactwa. Bilecik. Achievement. Dobra, to nie będę tego czytał już. Mm. I nie gin. Dobra. Ej, ej. Pek, pek. Okej. Aha, dobra, tak to działa. Yy, co teraz? To tylko tak, żeby zobaczyć, co się ma, czy... Yy, hmm. Dobra, nie muszę. Dobra. Jedziemy, like a boss. Shit. Dobra, jest ok. Saving. Tam coś było? Dobra, co to jest?
To ja to potrafię normalnie. <gasps> Musiałbym się podszkolić, jestem beznadziejny w tym. W ogóle w platformówki. Dun, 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 dun. To mogę dotknąć? Mogę. Okej, tu myślę, że to trzeba jechać taktycznie, zagrać. O, właśnie, o to chodziło, o to chodziło. Dobra, skoczymy po te punkty. Nie mogę tego dotknąć? Chyba nie. To by wystrzeliło po prostu, kiedy ja do tego dotknąłem. Raz, raz. Dun, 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 dun. What the? What? Grzesiu zginął. Krzysiek! Krzysiu, wstawaj. Wstawaj, już. Do nogi. Wstawaj. Żyję. A, to. A bo to raz. Takie tam draśnięcie. To kto to jest? <gasps> Diabeł. Jakiś... Mogę to otworzyć jakoś? Nie. Skrzynia ze skarbem. What the... Fuck. Nie, ale co to miało być? What is... Let's go. Zarobiście. Eee, press... O, fajne. I co to ma robić? Ile mogę tego zesponować? A. Ciekawy bajer. Dobra, punkciki. Punkciki pozbierać i... Aha, dobra, skokiem wyskakujemy. A tym wyłączamy. No, dobrze wiedzieć.
Ciekawe, jak to trzeba będzie tego używać w przyszłości. Ale po jedną rzecz muszę się wrócić. Bo może uda się jakoś użyć tego, żeby tam wejść. A może i nie. Ale dobra. Może potem dostaniemy jakiś klucz czy coś w tym rodzaju i się tam wrócimy. Fajny bajer jest z tymi, tymi. Ciekawy pomysł. Nie tak, tylko nie tak. O. Więc, że nasz Krzysiu dostał magiczną moc. Magiczny przedmiot, który umożliwi mu lewitowanie. Na razie prościutkie te zagadki logiczne są. Eee, no to myślę, że tak. Tadam! Okej. No, na razie te, te poziomy to sama prościzna, ale tu już widzę, że się zaczyna. Chociaż nie. Ja bym to trochę wyżej. A, podwójną moc. Albo i nie. Dobra, rzućmy to trochę wyżej. To ja bym zrobił tak, tak? Nie. O, super. Sam raz. Czy coś tu będzie? Dobra, nieważne. Ale ktoś mi mówi, że tam by coś było. Po co by robili takie coś? Okej. Okay. Um.
Shit! Nie wiedziałem, że to się wyłącza. Trzeba szybko działać. Dupa, nie szybko. Rzućmy to trochę bliżej. Że gwiazdki pozbieram. Dobrze. I dół. Rzućmy to tu. Dobra, jest. Dobra, jedna gwiazdka tam. Okej, mamy jakąś kolejną postać. Nie wiadomo, kto to jest i co to robi. Jeszcze raz nie pogadajmy. Ej, ma się mózg. E, e, e. Ma się myślunek tutaj, a jak? Dobra, teraz tutaj. Dobra, chciałem tą gwiazdkę zebrać za wszelką cenę. Okej. Jest dobrze, jest super. Idzie, idę jak burza, jak burza drę. Shit, chyba nie wyłączyłem dźwięków, ale dobra, walić to. Nie. Yy... Chyba, żeby tu zrobić... O, właśnie. Idealnie. Milimetry, ale jest. Okej, jestem genialny w tą grę przecież. Fuck, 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 fuck. Dobra, dobra, spokojnie, powoli. Tutaj. I wyłączyć. Teraz tak. No. Tu. No, nie, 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 shit. Mhm. Powoli no krawędzi na kucu odpalić. Powoli tu. Nie.
O, jest, dobra. Kolejny poziom z bani. Hu, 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 robi się coraz trudniej. Najgorsze są te kolce, reszta to już jest prościzna. Okej. A, widzisz, to się jeszcze niszczy. No dobra, już to, dobra, nieważne. Wow, tam już spadam. No. Na kucu. I zbierać. O, właśnie o to chodziło. Lecimy do kolejnego poziomu. O, wydostaliśmy się akurat. No to e, w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Subskrybujcie, oceniajcie filmik, zostawcie komentarz. Na razie.